Dzień dobry kochani, witam Was w nowym filmie na moim kanale. Porywam Was dzisiaj do Sinsay. Mamy tutaj świąteczne nowości, tak więc łapcie sobie kawkę bądź jakiś słodycz, przekąskę, siadajcie, oglądajcie do końca, bo będą fajne, ciekawe rzeczy. Przed chwilką widzieliście ładny kubek Mikołaja, kolejny jest też bardzo ładny, 13 zł. Solidne, świąteczne kubki, które naprawdę są bardzo ładne. Znalazłam też taką fajną paterę, ona jest dosyć spora, co jest duży plus, kosztuje 20 zł. I na razie to jest tylko taki renifer, ale przepiękne są, słuchajcie, kubki za dwie dyszki. Tu jest łyżeczka, przykrywka i taki świąteczny gnom. Chciałam podejrzeć tylko, jaki kolor jest tej przykrywki, czy faktycznie taki fajny czerwony i jest bardzo ładny ten kolor czerwieni. Tak więc gdzieś tam w środku leży pewnie gwiazdka złota. Ma już bardzo ładne pudełko, wystarczy przywiązać kokardką i nadaje się idealnie na prezent. A jeżeli wolicie zielone dodatki, to jest przepiękny ten kubek właśnie w zieleni i tu jest choinka. Mi osobiście chyba ten bardziej się spodobał i też kosztuje 20 zł. Ale coś dla fanów dziadków do orzechów, czyli mnie. Przepiękny komplet dwóch kubków, jedynie 13 zł. I powiem Wam, że tak mnie korciło, żeby zerknąć, czy to jest zwykły, pewnie klasyczny kubek, ale i tak mi się bardzo podoba. I do wyboru macie też opcję z ciasteczkami. Kolejno znalazłam bardzo fajne podgrzewacze i tu jest 9 sztuk za, wow, 6 zł, słuchajcie, niecałe, tak więc cena rewelacyjna. Pachnie oczywiście świątecznie. Ten kalendarz bardzo mi przypadł do gustu, ponieważ okienka są puste. Można uzupełnić sobie małymi drobiazgami w własnym zakresie. Kosztuje 46 zł. I ta świeczucha mi się bardzo spodobała, bo te drzwi wyglądają, jakby były przechylone. Bardzo ładna, mała, kosztuje 8 zł i ma bardzo ładny czerwony kolor.
Fajny, cukierkowy taki kartonik i w środku jest przepiękny kolor szkła, taki fiolet. I ona kosztuje, słuchajcie, 16 niecałe złotych, bardzo ładnie zapakowana, więc już od razu można komuś wrzucić do prezentu. A teraz możecie zobaczyć, co Wam za chwilkę pokażę. No przepiękne rzeczy są w sklepach i między innymi tutaj jest kolejna skrzynka na listy Świętego Mikołaja. Bardzo podoba mi się właśnie jej kształt. Kosztuje niecałe 30 zł, więc cena też jest rewelacyjna. No i myślałam, że będę mniej mówić, ale nie da się. Zobaczcie, jaki piękny kominek. I tutaj mamy gwiazdki, ale aplikacja jest ciasteczka, niecałe 26 zł, ale najbardziej mi się chyba tutaj podobają te wkłady choinkowe. No coś pięknego. Kolejny ładny zestaw. Widzę dziadki jakieś do orzechów gdzieś tam się przewijają. 20, niecałe 6 zł. No i co? No i pięknie to wygląda. Też wystarczy przewiązać i jak znalazł na prezent. Fajne karuzele, szkoda, że nie są jakieś LEDowe bądź z jakąś muzyczką, kosztują 40 zł i dobrze, że nie wzięłam, ponieważ dzisiaj w Action znalazłam ładniejsze za 47. Są pozytywką, czyli to jest taka karuzela, która się tam obkręca. Przerabiam dzisiaj dla Was film i jutro wrzucę. Myślałam, że wrzucę już go Wam dzisiaj, ale niestety musiałam pędzić z dzieckiem do lekarza i to tak wygląda, że czasowo nie zmieściłam się, więc jutro wrzucę Wam bardzo fajny przegląd po prostu świeżych nowości ze sklepu Action. Ta poduszka była piękna. Ja już Wam wcześniej ją pokazywałam. Bardzo fajna cena. No i tutaj fajny jest dziadek do orzechu. Kosztuje 10 zł, ale sama ta głowa już jest ładną dekoracją. Możecie u góry wsadzić podgrzewacz i też jeszcze może Wam tutaj ładnie poświecić. Wiedziałam, że gdzieś widziałam te świeczuchy, no to tutaj jest taniej niż w Home i za te ciasteczko zapłacicie 6 zł, ale nie wiem, czy w Home New nie będzie to ładnie wykonane. Tak więc tam jest zadyszkę, muszę to porównać i na pewno Wam powiem, bo wykonanie też jest ważne. I ja bynajmniej używam tych świeczek do dekoracji, bo szkoda mi ich palić. Tak więc 4 zł wolę dołożyć do czegoś, co będzie ładnie wyglądało, a na pewno będzie służyć na lata. No i tego totalnie Wam nie polecam, chyba że lubicie taki zapach i szkło, bo tu są po prostu zwykłe naklejki przyklejone na szklaną po prostu świeczkę. Zapach jest ładny, ale to jest zwykła naklejka. Tak więc coś ładnego na pewno się w tej cenie znajdzie, tym bardziej, że sklepy szaleją wręcz z dekoracjami, ozdobami i wszystkim, co świąteczne.
Ten stroik jest przepiękny, jak dobrze pamiętam, kosztował gdzieś około 26 zł. Tu nie ma ceny, ale naprawdę jest bardzo świąteczny, ślicznie wygląda i bardzo ładnie wykonany. A tu już widzicie kolejny worek na prezenty za 5 zł. Świetnie też się prezentuje. Kochani, dzisiaj na szybko przerobiłam ten filmik, bo po prostu chciałam Wam to pokazać, a przez to, że maluchowi pogorszyło się i przeszło mu teraz na oskrzela, no nie byłam czasowo w stanie przerobić action, ale jutro wszystko nadrabiam, więc zapraszam Was do wcześniejszych przeglądów. Tam są cudowne bombonierki, czy tam bombki z nowości, fajne dekoracje w Home Menu. Cudowne w ogóle rzeczy są też w Pepco, tak więc kochani, oglądajcie wcześniejsze przeglądy, bo teraz widzicie Agatę, no cudowne są tam rzeczy, więc do jutra, trzymajcie się cieplutko, buziaki, pa!